Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy tłum został nasycony, zaraz Jezus przynaglił uczniów, aby wsiedli do łodzi i przeprawili się na drugi brzeg, zanim odprawił tłumy. Gdy to uczynił, wyszedł sam jeden na górę, aby się modlić. Wieczór zapadł, a on sam tam przebywał. Łódź zaś była już o wiele stadiów oddalona od brzegu, miotana falami, bo wiatr był przeciwny. Lecz o czwartej straży nocnej przyszedł do nich, krocząc po jeziorze. Uczniowie, zobaczywszy go kroczącego po jeziorze, zlękli się, myśląc, że to zjawa, i ze strachu krzyknęli. Jezus zaraz przemówił do nich: odwagi, to ja jestem, nie bójcie się. Na to odezwał się Piotr: Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. A on rzekł: przyjdź. Piotr wyszedł z łodzi i krocząc po wodzie, podszedł do Jezusa, lecz na widok silnego wiatru uląkł się i gdy zaczął tonąć, krzyknął: Panie, ratuj mnie. Jezus natychmiast wyciągnął rękę, chwycił go, mówiąc: czemu zwątpiłeś, człowiecze małej wiary? Gdy wsiedli do łodzi, wiatr się uciszył. Ci zaś, którzy byli w łodzi, upadli przed nim, mówiąc: prawdziwie jesteś Synem Bożym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Odwagi, to ja jestem, nie bójcie się. Słowa usłyszanej Ewangelii. Siostry i bracia, dwudziestego pierwszego września w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku na wodach Atlantyku zatonął niemiecki statek Pamir na skutek trwających burz, a także sztormów, które były powodem zatonięcia statku. Dwudziestu pięciu marynarzy w łodzi ratunkowej przez dwa dni i dwie noce walczyło z żywiołem.
Ale na widok przepływających innych okrętów aż dwudziestu z łodzi marynarzy, skacząc do wody, żyli nadzieją, że uratują swoje życie. Wołanie o pomoc dla przepływających okrętów niestety nie przyniosło żadnego skutku. Wiatr zagłuszał ich wołanie. Przetrwali ci, którzy zatrzymali się w łodzi aż do końca. Raptem pięciu. Drodzy zgromadzeni, często w sztuce, a nade wszystko w malarstwie, artyści ukazują Łódź Piotrową, Chrystusowy Kościół, na wzburzonych falach morza. Taka właściwie jest historia Chrystusowego Kościoła na falach morza przeciwnych wiatrów na przestrzeni dwudziestu wieków. Przecież pierwsze trzy wieki chrześcijaństwa spływały krwią męczenników. Do tego stopnia, że chrześcijanie zeszli w podziemia do katakumb, aby ratować swoje życie. Kolejne bolesne doświadczenie Kościoła to wiek jedenasty, kiedy to patriarcha Konstantynopola Cerulariusz dopełnia rozbicia Kościoła na wschodni i zachodni, na prawosławny i katolicki. Kolejne bolesne przeżycia dopełniły się w schizmie zachodniej, kiedy to dwóch, a nawet trzech papieży równocześnie w czternastym wieku chciało rządzić Chrystusowym Kościołem. I ostatnie wydarzenia najbardziej tragicznych systemów totalitarnych, nazizmu, stalinizmu, komunizmu. Starsi obecni w tej świątyni lepiej znają historię tych wydarzeń bolesnych. I o dziwo, przeminęły królestwa, przeminęły monarchie. Rządzący położyli się we własnych grobach, a Kościół trwa. Należałoby w tym miejscu wspomnieć słowa Napoleona, który powiedział: narody przemijają, trony upadają, a Kościół trwa.
Siostry i bracia, życie każdego z nas jest żeglugą. Słyszymy dziś w Ewangelii, jak to Jezus prosi, by apostołowie przeprawili się na drugi brzeg. Sam odchodzi na górę, by się modlić. Ale około czwartej straży nocnej zmierza do apostołów po jeziorze. Apostołowie przerażeni, że to zjawa, krzyknęli na ratunek, a wtedy Jezus powiedział: odwagi, to ja jestem, nie bójcie się. Piotr chyba jednak miał wątpliwości, czy to istotnie Chrystus. I dlatego powiedział: Panie, skoro to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie. Jezus powiedział: przyjdź. Ale na widok uderzenia mocnego wiatru zwątpił i zaczął tonąć. Jezus ratuje Piotra, chwytając go za rękę, ale równocześnie dodaje: dlaczego zwątpiłeś, człowieku małej wiary? Drodzy zgromadzeni, my jesteśmy na tym porcie pierwszego brzegu naszej doczesności. Tutaj żyjemy, dopełniamy swego powołania, stanu, zawodu, profesji, ale mamy świadomość, że mamy przeprawić się na drugi brzeg, któremu na imię wieczność. I ten drugi brzeg będzie nagrodą za to, co czynimy w ciągu ziemskiego powołania. Myślę, że słowa skierowane do Piotra przez Jezusa, dlaczego zwątpiłeś małej wiary, odnoszą się również do nas. W sytuacjach bolesnych, choroby, cierpienia zmarłej osoby bliskiej, kochanej, w niepowodzeniach pracy, w studiach, w naszej karierze sportowej czy artystycznej. Ale wtedy nie wolno wątpić. Wtedy trzeba wołać jak Piotr: Panie, ratuj nas. Siostry i bracia, w broszurce pod tytułem Piłem jest cały szereg wypowiedzi ludzi, którzy popadli w nałóg alkoholizmu. Postanowili wracać do normalności życia ze swego nałogu. Pozwólcie, że przytoczę jedną wypowiedź respondenta, który pisze tak.
Alkoholikiem stałem się w mojej rodzinie, w której wszyscy pili. Kiedy rozpocząłem życie dorosłe, zacząłem pracować, nałóg potęgował się u mnie. Pewnego razu ukradłem koleżance w pracy pieniądze na alkohol. Ale kiedy wróciłem w nocy pijany, przeraziłem się, widząc moją żonę Joannę, syna Waldka i córkę Anię, klęczących na podłodze ze wzniesionymi ku niebu rękoma i wołali: Boże, uratuj naszego tatusia. Nie mogłem znieść tego widoku. Podjąłem postanowienie poprawy życia. Dzisiaj jestem człowiekiem sprawiedliwym, ale wiem, że łaskę powstania z nałogu wyprosiła dla mnie żona i moje dzieci u Boga. Drodzy zgromadzeni, pamiętajmy, że takie czy inne burze, które uderzały w Kościół, również w nas jako ludzi wiary, to rzeczywistość, która trwać będzie do końca czasów. Ale nie wolno nam zapominać, że to właśnie sternikiem łodzi Piotrowej jest przecież sam Chrystus. To On zapewnił Piotra, mówiąc: na tobie zbuduję mój Kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. W takich właśnie sytuacjach trudnych spróbujmy zawierzać Bogu, wołając za Piotrem: Panie, ratuj nas. A wtedy usłyszymy Jezusowe zapewnienie. Odwagi, to ja jestem. Nie bójcie się. Amen.